Witam Was serdecznie, drogie baranki, i zapraszam do wysłuchania czytania na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Waszego znaku zodiaku. Rozkład tradycyjny. Korzystając z okazji, zapraszam Was do zapisów na czytania roczne dwa tysiące dwudziesty piąty, na sesję Reiki i sesję z Kronik Akaszy, kochani. Okej, kogo woła, to zapraszam. Zaczynamy. Grudzień, grudzień, baranki. Baranki. Trzy główne, zaczniemy od trzech głównych energii. Baranki, barany, co dla Was na grudzień? Ogólna energia, wybory. Hmm, uczuciowe jakieś. I Wy, Wasze nastawienie. No, powiem Wam, drogie baranki, że taka nie Wasza energia, więc może być Wam trudno odnaleźć się tutaj w tym. <clears throat> Kochani, tak jak już powiedziałam, dwójka monet, czyli mamy coś podwójnie, coś dodatkowego, coś, z czym trzeba się uporać, nabrać jak gdyby balansu, ogarniać tą rzeczywistość, bo czegoś mamy w nadmiarze. I w związku z tym trzeba tutaj jak gdyby zaufać, zaufać swoim umiejętnościom, <clears throat> zaufać otoczeniu, no, że dacie radę. Mamy tutaj obok Króla Kielichów. Karta dwójki monet też często mówi o takiej lekkości, o takim podejściu do życia dość, nie chcę powiedzieć, że nieodpowiedzialnym, ale taki łatwy stosunek, tak? Taki na zasadzie, że a, wszystko będzie dobrze. Tak jak ktoś stoi z boku, to się wydaje, że ta osoba nie myśli przyszłościowo, tak? Jak gdyby <clears throat> mamy wrażenie, że nie do końca zdaje sobie sprawę z, pe- z pewnych rzeczy. I to może dotyczyć właśnie osoby, Króla Kielichów. To może być ktoś bliski Wam, ktoś z waszego otoczenia, kogo znacie. <clears throat> I wy, a wy z kolei jesteście w takim nastawieniu takim analitycznym, poważnym, decyzyjnym, odpowiedzialnym.
Macie jakiś, macie jakiś konkretny cel, do którego zmierzacie i tak jak gdyby chcecie zostawić tą całą sytuację, odciąć się, uniezależnić, nie brać na siebie odpowiedzialności, być może za, za czyny tej osoby, za decyzję tej osoby, bo może ta osoba musi wybierać pomiędzy tobą a jeszcze kimś, pomiędzy tobą a pracą i ty jak gdyby, drogi baranku, dajesz do tego przestrzeń tej osobie. Bo ty tutaj, bo Królowa Mieczy, ona ufa sobie, ona ufa swoim umiejętnościom, swoim talentom, ale jest wycofana. Nie podchodzi do tego emocjonalnie. Wycofana emocjonalnie na zasadzie, tak? No dobra, zobaczmy, o co chodzi. Doprecyzujmy, o co chodzi. Wiecie, to jest czytanie ogólne, więc tych dylematów w tej dwójce monet może być wiele. No tak, no mamy konflikt, jest czegoś za dużo. Jest czegoś ewidentnie za dużo, jest chaos, jest zamieszanie yy, i to prawdopodobnie no, jest spowodowane tą osobą. Lub ta osoba to powoduje na takiej zasadzie. Tak, i piątka kielichów. Czyli jest tu taka pewnego rodzaju yy, z jednej strony też niedojrzałość, z drugiej strony tak, taka chimeryczność, rozhisteryzowanie, być może też nieodpowiedzialność, jakiś żal, jakiś żal zostawienia czegoś, bo chcielibyśmy zjeść tego cukierka i mieć cukierka. Wiadomo, że tak się nie da. No i taka, i zobaczcie, dwie piątki. Piątki mówią o tym, że potrzeba iść do przodu, potrzeba jest zmian. Tylko trzeba wziąć się w garść, tak? Nie, nie stać w miejscu. Podjąć tą decyzję, dokonać tego wyboru. Jeśli tego nie zrobimy, to no, może być niewesoło. Zobaczmy jeszcze, dlaczego wy jesteście w tej Królowej Mieczy, bo siódemka mieczy. Mhm, bo wy jak gdyby chcecie działać w zgodzie ze sobą, bo wy się przestaliście, drogie baranki, w jakiejś kwestii oszukiwać, bo wy być może przejrzeliście na oczy, zdaliście sobie sprawę z tego, że ktoś wami manipuluje, że ktoś was oszukuje. Czy to w kwestiach zawodowych, czy to w jakichś relacjach miłosnych, czy w ogóle w jakichś relacjach. Więc yy, no, zobaczymy, jak to się rozwinie. Natomiast wy jesteście tacy bardzo stanowczy tej, w tej Królowej Mieczy. Natomiast mam wrażenie, że jakiś etap będzie zamykany u was w grudniu.
Dobra, no to patrzymy. Patrzymy tak na, na drobniej. Miłość. Miłość dla osób, które są w relacjach. Co się tutaj pokaże? Miłość dla osób, które są w relacjach. Baranki, grudzień. As buław i dla osób, które są singlami. Cesarzowa. Hmm. I sobie od razu doprecyzuję asa buław, bo <clears throat> as buław to wiecie, że może być, jeżeli w waszych związkach coś no, powiało chłodem, to teraz w grudniu może być ocieplenie. Przede wszystkim w sypialni, tak? Może tutaj możecie wzbudzić tutaj swoje pożądanie, pociąganie, możecie się na nowo zainspirować, zakochać. No zobaczmy. Natomiast as buław mówi też o czymś nowym, że ktoś nowy może się pojawić w relacji, ktoś, kto wbija tą szpilę, nie? Że którejś z was pała właśnie tą namiętnością do kogoś innego. Ale zobaczmy, w którą to idzie stronę. Tak, trójka buław, czyli mamy tutaj prawdopodobnie jakąś kolejną osobę w relacji i to jest na tyle poważne dla, je, dla jednych baranków, że ktoś chce spróbować z tą osobą i odwraca się od tego, co było. Inna sprawa też jest taka, że możecie chcieć, to co powiedziałam na początku, odnawiać swoją relację i iść zupełnie w nowym, w nowym kierunku, zacząć jak gdyby od nowa. Te, ale te karty mówią też o przeprowadzce, o podróży, o jakimś wyjeździe. Generalnie zostawiacie coś za sobą po to, żeby tworzyć coś nowego. I to już przygotowania były wcześniej trochę robione. Okej. Cesarzowa. Cesarzowa jak najbardziej może mówić o nowej miłości, drogie single. Bo wy tutaj chcecie być piękne, bo wy tutaj dbacie o siebie, bo wy czujecie się pożądane, wy zwracacie czyjąś uwagę na siebie, więc ta cesarzowa jest pełna takiej obfitości, jest pociągająca, jest seksowna. Tak. I tutaj właśnie, właśnie doprecyzuję, ale tak bym tutaj na tym skończyła, że wy macie szansę w tym grudniu rzeczywiście poznać miłość swojego życia.
Lub już ktoś jest, ale to się dopiero ożywi. Tak, rycerz kielichów, czyli mamy, moi drodzy, uczucie, ale drogie baranki, jeżeli nie życzycie sobie wracaczy, to uważajcie, bo często rycerze kielichów mówią o, ona, o, o tych osobach z przeszłości, że nagle ktoś przyjdzie, odezwie się i a, bo słuchaj, bo ja coś tam zrozumiałem, bo ja coś tam zrozumiałam. Yy, I znaczy ja nie wiem, czy to jest niebezpieczeństwo, bo jeżeli wy, wy chcecie, bo jeżeli wy darzycie uczuciem tą osobą, to to jest jak gdyby wasza sprawa. Natomiast w tej cesarzowej ewidentnie właśnie widać, yy, że wy zupełnie tutaj poddacie się temu uczuciu, że wy cały czas do tej osoby coś tam, yy, coś tam czuliście i, i jak gdyby to się odnowi u was. Sprawy zawodowe. Sprawy zawodowe u baranków. Finanse. Siódemka. No ta siódemka mieczy już drugi raz tu się pokazuje. Hmm. No, moi drodzy, to tak trochę wygląda, jakbyście tutaj mieli trochę zmartwienie dotyczących spraw zawodowych, dotyczących spraw finansowych, jakby coś miało upaść, jakby coś nie szło po waszej myśli, jakby była zmiana siedziby, zmiana pracy, zwolnienia, konflikty, kłótnie, może była obiecana jakaś premia, może jakieś pieniądze nie zostaną wam do końca wypłacone i tutaj w związku z tym jest taka nerwowa atmosfera. Natomiast w tej wieży też, wiecie, że to jest energia oczyszczająca, uwalniająca, tak? Niosąca nowy początek. W bólach, ale nowy początek, który później okaże się dla was sukcesem. Więc wiadomo, że jeżeli my kończymy z czymś znanym, to jest nam przykro, mamy obawy, mamy tutaj taką energię lęku przed, przed nowym, tak? Bo zawsze jak zostawiamy to stare, to boimy się nowego. No ale zobaczmy, o co tutaj chodzi. Tak, są jakieś decyzje, moi drodzy, podjęte przez prawdopodobnie siły wyższe, czyli kierownictwo, szefostwo i tak dalej. I, i to wprowadza trochę zamętu, to wprowadza trochę strachu. No i w tych finansach mamy siódemkę mieczy. Wy jesteście w takiej energii, która rozpoznaje to kłamstwo. Więc może to dotyczyć finansów, tak? Może to dotyczyć finansów. Więc tutaj uwaga na te pieniądze, przynajmniej część baranków. Natomiast druga część baranków może zarabiać na swojej kreatywności. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, to śmiało mm, wyruszajcie z tym do świata, bo to zostanie dostrzeżone i nagrodzone.
No i jeszcze diabeł, tak, czyli z jednej strony pomysły, które przynoszą duże pieniądze i sławę, tak? Ja wiem, że to może być dla jednego baranka, ale widać, jest to ważne, bo może brakuje mu odwagi i pewności siebie, więc śmiało, moi drodzy, ruszajcie z jakimiś pomysłami, projektami. Natomiast no bardziej tu też się przebija mm, jakaś, nie wiem, złodziejstwo, defraudacja, yy, oszustwa. Więc naprawdę uważajcie w grudniu, czytajcie wszystkie papierki jakieś tam, nie klikajcie w żadne, broń Boże, linki, no bo to tak tu trochę wygląda. Dobra, no to zobaczmy, na co uważać. Na co baranki mają uważać w grudniu? Czy jest coś takiego? Na siódemkę monet. No, mamy monety, więc na pieniądze, czyli na to, co udało Wam się do tej pory osiągnąć. Ale też siódemka monet często jest taką energią, która mówi: bądź cierpliwy. Bądź cierpliwy, nie podejmuj na przykład decyzji na szybko, nie podpisuj dokumentów na szybko. Dbaj też o to, co masz wokół siebie, zadbaj o to, zabezpiecz to. Siódemka monet też mówi mm, o gotowości na jakieś trudniejsze sytuacje. I tu właśnie o to chodzi, żeby nie reagować nerwowo, tylko właśnie wykazać się tą taką anielską cierpliwością, bo tu trzeba wejść w taki proces cierpliwości, uczenia się, systematyczności, mm, dobrej inwestycji, wia- takiej wiary też we własne pomysły, tak? Wiary w siebie. I, i, i żeby nie odpuszczać też czegoś, tylko cierpliwie poczekać, skupić się jak gdyby na wynikach, a nie na zasadzie, że o, już nic tutaj nie ma żadnych ofert, nie ma pieniędzy, nikt się nie odzywa, to ja już to pitolę, tak, ja już to rzucam. Więc nie, tu trzeba wykazać się takim spokojem, natomiast mam wrażenie, że tak, ponieważ ta królowa mieczy jest bardzo osobą spokojną. Dobra, doprecyzujmy. Tak, rycerz buław. Nie działajcie pochopnie. Nie działajcie pochopnie. Ja wiem, że wy jesteście znak ognia, ale teraz ten ogień trzeba stłumić. Być może dlatego ta energia jest taka inna u was. Żebyście tym razem w grudniu zrobili inaczej niż zazwyczaj, zareagowali inaczej niż zazwyczaj. No to co wam tutaj pomoże? Tak, zmiana właśnie. Zrób inaczej niż do tej pory. Zostaw za sobą to, co ci nie służy.
I ósemka kielichów to jest taka karta dnia codziennego, czyli to, co teraz masz, coś jest nie tak u ciebie i masz tego świadomość. Więc zostaw to bez żalu. Czegokolwiek by to nie dotyczyło. Ciesz się z tego, co masz, jak gdyby. Tak? Ciesz się z tego, co masz. Yy, spełniaj jak gdyby też swoje marzenia. Rób to, co cię cieszy. Rób to, co daje ci poczucie szczęścia, satysfakcji i sukcesu. Najważniejsze wydarzenie dla was. Pozytywna niespodzianka, czyli co was ucieszy. Wynik i rada dla was. Szóstka kielichów. Tak, zamknij przeszłość za sobą. Tu trzeba coś zamknąć, bo tu masz, zobacz, piątkę kielichów, piątkę była, więc tu trzeba ruszyć z czymś do przodu. Najważniejsze wydarzenie jest dziesiątka kielichów, czyli to może być kwestia mm, jak gdyby diagnozowania tego, co daje wam poczucie stabilizacji, poczucie spokoju, szczęścia. Kwestie rodzinne. Mamy tutaj oczywiście święta Bożego Narodzenia, więc może, może to chodzi o to, może tutaj będą jakieś konflikty, może tutaj będą jakieś kłótnie. Więc jak gdyby doceń tą, tą rodzinę albo nie zmuszaj się też, bo Królowa Mieczy, ona się nie zmusza do tego, do, do czego nie chce. Więc też nie działaj pod wpływem presji otoczenia. Bo ty zobacz, ósemka kielichów, trójka kielichów, ty masz robić to, co tobie daje szczęście, a nie to, co ci mówi otoczenie, że musisz zaprosić tą ciotkę i tamtą ciotkę i tego wuja. Nie musisz, ty nic nie musisz, drogi baranku, bo to jest twoje życie, to jest twój dom, twoje szczęście. Więc i, i z drugiej strony też doceń to, co masz w tej dziesiątce kielichów, doceń to, co masz. Sprawy tutaj też jakiegoś właśnie, sprawy rodzinne też, emocjonalne, relacyjne mogą tutaj wyjść na wokandę. Natomiast jest karta słońca, więc tutaj jest jakieś zaangażowanie, jest jakieś szczęście, jest jakiś sukces, czyli ty osiągasz jakieś szczęście w jakiejś dziedzinie, drogi baranku. Być może zostajesz doceniony przez rodzinę, być może pojawia się w rodzinie jakiś nowy członek, czyli dzieciątko. Być może przy tym rodzinnym stole odwiedzi cię dziecko, które gdzieś tam z zagranicy przyjedzie, którego dawno nie widziałeś, tak? Lub dostaniesz zaproszenie gdzieś tam i to będzie dla ciebie taka przełomowa sytuacja. I tą pozytywną niespodzianką jest Królowa Monet, czyli karta osobowa, czyli osoba, która cię zaskoczy pozytywnie.
Nie spodziewasz się tego. Może cię wesprzeć finansowo, może ci wysłać zaproszenie, może cię odwiedzić niespodziewanie. To raz. Natomiast Królowa Monet to jest też energia stabilizacji, obfitości, poprawy, jak gdyby w rodzinie energii, że, że, że coś się tam uzdrowi. To może być kobieta też w twojej rodzinie, która na przykład coś ci ofiaruje, coś ci przepisze, coś, coś, co tutaj w tych kwestiach finansowych może wzbudzić zazdrość, może wzbudzić taką energię no, chciwości w tej siódemce mieczy, tak? Takich działań niezbyt, niezbyt miłych, bo na przykład jeżeli to jest twoja babcia lub jakaś ciocia, ty masz brata, siostrę lub, lub jeszcze jakieś tam są inne powinowactwa, a wszystko jak gdyby należy się tobie lub coś większego ty dostajesz, no to wiadomo, jak reaguje wówczas rodzina, tak? To też mogą być jakieś inwestycje w biznes. No dobra, zobaczmy. Macierzyństwo również, o, macierzyństwo. I dwójka monet. Zobaczcie, wy zaczynacie tą dwójką monet. Czyli albo to dotyczy kwestii finansowych, że coś wpływa na twoje konto, coś dostajesz, albo jest tu podjęta jakaś decyzja przez tą osobę. Jakiś wybór jest dokonany. Lub ta osoba coś ci proponuje dodatkowego, coś, co będzie dla ciebie korzystne, bo to jest na pozycji co dobrego. Ok, wynik. No i na wyniku <laughs> mamy kartę diabła. Tak, mamy tutaj w jakichś kołach. Hmm, znaczy pierwsze, co odebrałam, to że jest to y, koło cykliczności, czyli ta karta świata, gdzie oni nie mogą się wydostać, bo są zblokowani, uwięzieni jakimiś zależnościami mm, lub strachem. Też tutaj jest energia serca, czyli prawdopodobnie relacja, namiętność. Hmm. Kochani, no ta energia diabła wam się powtarza, czyli to jest energia raz, że chciwości, jakichś uzależnień, konfliktów, Kuszenia, kuszenia, namiętności, ogromnej namiętności, a co za tym idzie również wszelkiego rodzaju y, takie trudne relacje. To też może być energia koziorożca. Możecie mieć do czynienia tutaj z koziorożcem. I on będzie ważny w tym miesiącu dla Was. To są też wszelkiego rodzaju tajemnice, które wychodzą na wierzch. No zobaczmy, zobaczmy. Też możecie mieć takie wrażenie, że jesteście pod jakąś presją, tak? Czyjąś presją. To, co powiedziałam tutaj, że nie słuchajcie tego, co mówi wam otoczenie, co każe wam otoczenie, tak? Tutaj trzeba się uwolnić. I mam wrażenie, że to będzie też miesiąc, gdzie, bo Królowa Mieczy to jest decyzyjność. I tak naprawdę to, jaką ty, baranku, podejmiesz decyzję, tak się potoczy ten miesiąc. To będzie wszystko zależało od twojej decyzji. Czy ty zawalczysz o siebie, czy ty jak gdyby wejdziesz, w, poddasz się tej diabelicznej energii, bo to, mam wrażenie, jest czyjaś energia. Tak, Król Monet. No, więc to może być energia, no też znak ziemski się pokazał. Czyli ten dziadek, babcia i tak dalej, no czytanie ogólne, no pokazał się król, no ale to też panowie też tutaj mnie słuchają. No to będzie, będzie, moi drodzy, ciekawie. No wy macie jako radę szóstkę kielichów. Czyli raz, że trzeba tutaj rozwiązać jakieś sprawy z przeszłości, trzeba coś wyjaśnić, natomiast też zachowaj spokój. Ty masz szansę tutaj, drogi baranku, coś zostawić za sobą, coś uzdrowić, coś pożegnać. Ale też zwróć uwagę, jeżeli masz na swoje dzieci, bo one mogą być ważne w tym miesiącu z jakichś powodów dla ciebie. Ok, zobaczmy jeszcze tutaj przesłanie dla Was z kart opiekuńczych. Poprosimy o jedną kartę dla baranków. Może to. Medytacja. Zrób mały krok wstecz. Wsłuchaj się w głos swojej duszy. Ta szóstka kielichów, to co powiedziałam, przeszłość. Tam trzeba się wrócić i coś rozwiązać, coś zamknąć za sobą, tak? I intuicja, twoja intuicja, bo ty jesteś w energii Królowej Mieczy, Siódemki Mieczy, twoja intuicja wspaniale wskaże ci kierunek. Pięknego miesiąca, kochani. Pozdrawiam.